Kochani, witam Was serdecznie na kanale Czytania dla Duszy. Zapraszam Was na tygodnióweczkę. Kilka rzeczy zanim zacznę. Pierwsza rzecz to jest taka, że tygodniówka dzisiaj będzie mega skrócona. Dostaniecie tylko zarys tego tygodnia ze względu na to, że ja mam dzisiaj urodziny i za chwileczkę idę świętować. Dlatego jest taka skrócona. Kolejna informacja to jest taka, że jeżeli mm, chcecie wykupić mój kurs, któryś z moich kursów, a mam na dzień dzisiejszy cztery dostępne, to wejdźcie w link, który jest w opisie filmiku i tam możecie taki kurs sobie przez ten link zakupić, wybrać odpowiedni kurs i w ten sposób jakby zakupić. Co dalej? Można w tym tygodniu jeszcze zapisywać się na te dodatkowe płatne za osiemdziesiąt złotych czytania na miesiąc. To są cztery dodatkowe czytania, one wyglądają tak jak na kanale. To nie są indywidualne, bo na indywidualne można cały czas się zapisywać, a jakby w kwietniu już jakby w przyszłym tygodniu będzie pierwszy ten filmik, więc jeszcze w tym tygodniu najbliższym można się zapisać. No dobrze, to tyle jeżeli chodzi o wstęp. Zaczynamy. Zaczynamy tygodnióweczkę, jak ten tydzień będzie dla nas wyglądał. Dla nas, dla Was. Tu jest jedyneczka, to jest gdzie, gdzie, gdzie jest to morze? Jedynka, statek, statek, no taka łódeczka na morzu, dwójeczka, portal i trójeczka, takie coś. No dobra, kochani. Jedyneczka, jedyneczka. Jedyneczka dostaje jakieś nowe możliwości, odkrywanie nowych, nieznanych rzeczy, nowe doświadczenia, coś innego, jakby idziecie, płyniecie w nieznane rejony swojego życia na ten tydzień. Może to być związane ze nowym sposobem myślenia, bo takie coś mi się tutaj też przebiło. Może tak być. I co dalej nam się pokazuje? Mam jeszcze dwie karty, więc mm, razem z tymi dwoma kartami uważam, zobaczymy jeszcze, jaka energetyka będzie. To będzie e, bardzo fajny tydzień dla Was. Nie musi się wiele dziać, chociaż ten ruch jest tutaj, nam się pokazuje, ale też nie musi się bardzo, bardzo dużo dziać. Mm. Te karty pokazują, w jakiej Wy energii będziecie. Tu jest energia miłości, współczucia, zadowolenia, szczęścia, po prostu byciu w swoim sercu, energia też wdzięczności, czyli e, albo już jesteście w tej energii, albo w tą energię jakby wejdziecie w tym tygodniu. E, Być może jakieś sprawy rodzinne w tym tygodniu też się dla Was mogą rozwiązać na plus. Możecie mieć dobre kontakty jakby z bliskimi, z rodziną.
A Królowa Pszczół mówi o tym, że mm, poczujecie w tym tygodniu swoją siłę, swoją moc. Popatrzcie, dużo żółtego, to jest trzecia czakra. Moc tej kreacji. Że to ja jestem kreatorem swojego życia. I tą moc, tą siłę możecie właśnie poczuć jakby bardzo mocno w tym tygodniu. Jeżeli nie czujecie, to jest ten powrót do tej pewności siebie, do wysokiego poczucia, do wysokiego poczucia własnej wartości, poczucia, że to ja jestem wystarczająca i ja kreuję swoim życiem i stąd mogą właśnie te nowe rzeczy się pojawiać dla Was w tym tygodniu. Być może jakieś decyzje będziecie po, e, podejmować, bo są kochankowie, ale jest też as pentakli. To jest ta nowa droga. Ona może do ścieżki zawodowej, może też ścieżki rozwojowej dotyczyć, ale może to być coś powiązane nawet z miłością. No ale zobaczymy dalej. Jaka energetyka? Bo to się samo odwróciło przy tasowaniu. Energetyka mamy króla buław, to ja jeszcze dobiorę jedną. Jaka tutaj będzie? Siódemka mieczy, no ciekawe. Hmm. Bo jakby zbiło mnie to totalnie z tropu, tak? Ale dojdziemy, o co tutaj chodzi. Więc teraz tak, no może być też tak przekaz dla, myślę, że nielicznych, że jakiś mężczyzna może was zwodzić, oszukiwać, spróbować okraść. Hmm? To może być partner lub szef lub po prostu jakiś znajomy, więc ja bym, no po prostu, jeżeli macie, czujecie, że ktoś może gdzieś tutaj do was się chcieć zbliżyć, to tego po prostu nie, e, nie pozwólcie na to, jeżeli czujecie, że coś tam jest nie tak. Ale u mnie siódemka mieczy często mówi o negatywnych myślach, które sami na siebie ściągamy, negatywne wydarzenia, które sami na siebie ściągamy. I takie coś nam może też się pokazać w tym tygodniu, ale zobaczymy. Ja sobie tu dopytam. No właśnie, mężczyzna, który y, przynosi jakieś smutki, jakieś emocje. Mężczyzna z przeszłości nawet może się pojawić w tym tygodniu. I teraz tak, jeżeli jakaś osoba z przeszłości, mężczyzna z przeszłości, ja, czy to jakiś, może chodzić na jakieś biznesy, tak? Będzie chciał wrócić, to uwaga, będzie coś, coś, coś chciał od was, bo ta energia przynosi jakby smutek. Może coś tutaj w miłości faktycznie nie wyjść w tym tygodniu, czyli druga strona może być, że mm, coś się tutaj kończy dla was. Coś tutaj nie wychodzi. I ja bym powiedziała, że nie musi dotyczyć to tylko Miłości. Tydzień może być dla Was podzielony. Czyli pierwsze dni to mogą być takie rozczarowywujące, że coś tutaj nie wychodzi, ale jest to związane wtedy z tą energią przeszłości, że te e, przeszkody, jakieś wyzwania są związane z Waszymi myślami, które mieliście wcześniej. I jako powołując się do tych pierwszych kart, to będzie zwrot w, w środku tygodnia. Podejrzewam, że gdzieś koło środy, tak? Będzie zwrot na ten pozytyw, że Wy zaczniecie być wdzięczni za pewne rzeczy i coś nowego dla Was się będzie otwierało, albo sami coś zostawicie za sobą, co jest trudne, bo też tak może być, że macie swoje rany dotyczące związków na przykład i ta karta mówi o tym, że będziecie to uzdrawiać w tym tygodniu i dzięki temu poczujecie swoją siłę, swoją moc i pójdziecie do przodu. No bardzo dziwny nam się to pokazuje, ale uważajcie w tym tygodniu na swoje emocje i swoje myśli, negatywne przekonania, ponieważ one mogą się Wam zrealizować pod różną postacią. Dokładnie tak, czyli u Was to jest tydzień mierzenia się z przekonaniami. Przekonaniem, czyli siódemka mieczy to nie musi być wcale oszustwo, kradzież czy tam zdrada, chociaż też może być. A może chodzi, bo u mnie siódemka mieczy w rozkładach to jest często, moi drodzy, właśnie e, spełniające się rzeczy negatywne, różne, nie tylko w miłości, poprzez nasze negatywne myśli. I jakby te buraczki, one właśnie o tym mówią, że to jest czas na żegnanie się ze starymi przekonaniami, starymi blokadami i byciu w swoim sercu. Czego możecie się jeszcze spodziewać, jedyneczki? Stymulacja, czyli nowych, nowego spojrzenia. To, co mówiłam, to jest to. Czyli tydzień będzie podzielony, czyli dajmy na to poniedziałek, wtorek, być może środa. Będzie taka trudniejsza, a o środek lub czwa- środa lub czwartek idzie coś do przodu, bo wy zmieniacie sposób myślenia i ja ten sposób myślenia gdzieś tu wyczułam na początku. I tutaj jest takie świeże, świeże spojrzenie. Popatrzcie, jest pod spodem oczyszczenie do tego, żeby przygotować się na to, co idzie nowe, bo idzie coś nowego do Was, tylko Wy jeszcze żyjecie w starych schematach. I te schematy trzeba jakby oczyścić. I co jeszcze? No właśnie, jest czas ciemności. Będzie część tygodnia trudno. Dokładnie tak, moi drodzy, ponieważ wy sami, wy sami to kreujecie. Zobaczcie, tu są ekstremalne emocje. Tu jest czas e, ciemności, to może być kryzys wewnętrzny, albo jakieś trudne wydarzenie, albo coś, co jest ukryte i na przykład wy poznacie prawdę, że ktoś was na przykład oszukuje, zwodzi, ale to często jest karta kryzysu wewnętrznego, tak? Więc ten kryzys jakby jest z początkiem tygodnia i e, tu jakby dobre są karty, bo te karty właśnie mówią o uzdrowieniu, o tym, że wy zmieniacie e, swoje wibracje, swoje postrzeganie na pewne rzeczy, coś zostawiacie, uwalniacie I idziecie wtedy dzięki temu w inną stronę, w te nowe doświadczenia. Wypuśćcie to, co wam ciąży. A jeżeli nie wiecie, jak to zrobić, bo niektórzy nie wiedzą i pytają w komentarzach, czy piszą do mnie nawet wiadomości na e-mail. Jeżeli nie wiecie, jak z tym pracować, no to tutaj ja mogę Wam dać dwa rozwiązania. Pierwsze rozwiązanie to jest kurs, który mam ostatnio dostępny, kurs, kurs Transformacja Rzeczywistości, gdzie faktycznie Wy pracujecie z tymi emocjami, no albo indywidualną sesję Theta Healing połączoną z sesją kwantową. Też można się na takie coś do mnie zgłosić. I jeszcze przesłanie od bogini. Powierzanie obowiązków, zielona tara. E, co to oznacza? Proś innych, jak również mnie, o pomoc, zamiast próbować zrobić wszystko samemu. I może to dotyczyć powierzania obowiązków pracy, w domu, czy nie róbcie wszystkiego sami, a może do, dotyczyć właśnie powierzanie obowiązków, e, dotyczyć pracy z emocjami, że nie jesteście na przykład w, w stanie pewnych rzeczy sami zrobić. I być może też o to chodzi, że warto z kimś na przykład to zrobić. No dobrze, to tyle, jeżeli chodzi o jedyneczki. Maszyna czasu. Maszyna czasu. Co ona Wam tutaj mówi? E, ja sobie dokładam jeszcze dwie pozostałe karty i mm, maszyna czasu, ona ma tutaj e, podwójny wydźwięk. I na razie nie wiem, jaki u Was będzie, bo to trzeba dopytać dalej. Ale ta maszyna czasu o czym mówi? Ona może mówić o skoku kwantowym, tak? Że nagle coś klika i idziecie w tą stronę, w którą Wy chcecie być. Nagle na Was coś spada, tak? Na przykład afirmowaliście wcześniej nową pracę, nie było jej, nie było, nie było i nagle to klika i dostajecie super nową pracę. Hmm? Ale maszyna czasu może też mówić o tym, że powtarzacie cały czas jakieś błędy, cały czas kręcicie się w kółku i ten tydzień może być dobrym czasem na rozpoznanie, gdzie wy ciągle e, się kręcicie. W którym, w którym to punkcie jest i być może przyjdzie takie rozpoznanie, co ja mogę z tym zrobić. Tydzień jest ogólnie związany z, jakim, z jakąś waszą intencją, bo ta karta o tym mówi, że mm, żebyś nie poddawał się, jeżeli chodzi o twoją intencję lub intencję kilka, tak? Jakiś twój cel, jakieś pragnienie, e, żebyś uwierzył w to, że to jest do spełnienia, bo rzeczy, które są dobre dla ciebie, one się będą spełniały w swoim czasie. Oczywiście, ale być może właśnie ta karta nam podpowiada, że jeżeli chcesz, żeby dane pragnienie się spełniło, to wyjdź z tego kołowrotka. Hmm? Bo może O to chodzi. Trzecia karta to jest karta radości i mm, wdzięczności, czyli wy w pewnym momencie tygodnia albo już jesteście. Wejdziecie w energię wdzięczności i zaczniecie się po prostu cieszyć z małych rzeczy. A może być też tak, że przyjdzie ten skok kwantowy i coś wprawi Was naprawdę w radość. Jaka będzie energetyka dla Was? Dwójeczki na ten tydzień. E, Królowa Buław. Tu sobie dobiorę. W jedynce był król buław, ale tam było całkowicie inne te czytanie ogólnie. Wiecie co? No ogólnie będziecie w żeńskiej energii, bo jest królowa e, też mieczy. Możecie się otaczać kobietami, e, przyciągać towarzystwo kobiet. Być może jakaś kobieta będzie dla Was wsparciem. Ale e, dla kobiet to może być przekaz, że Wy będziecie w poczuciu własnej mocy, bo tak skojarzyłam. A dla mężczyzn to bardziej bym powiedziała, że faktycznie coś tutaj będzie w obrębie kobiet się działo e, i jakaś kobieta może Wam w czymś pomóc, być jakimś wsparciem, e, albo mogą się wyjaśniać jakieś e, sprawy na przykład z kobietami. Nie, tarot już nie. Bierzemy sobie wyrocznię, drugą wyrocznię, kolejną raczej, bo już mamy trzy karty z wyroczni. I co dla dwójeczek na ten tydzień? Co dwójeczki powinny tutaj usłyszeć? No właśnie, bądź pozytywny. E, bądź pozytywny, tu jest bycie pozytywnym, pomimo tego, że gdzieś tam możesz być testowany. E, I podążać za swoimi planami, celami. I Królowa Mieczy, ona taka jest, że ona podąża za swoimi planami, celami. I ta karta mówi o tym, żeby wprowadzać w tym tygodniu swoje plany, intencje, cele. To, co chcesz, żeby się zrealizowało, bo to się potem będzie realizowało, bo macie energię tła, że właśnie te rzeczy, które w tym tygodniu będziecie wprowadzać, one mogą w najbliższym miesiącu mocno już w kwietniu jakby tutaj zakiełkować, więc wprowadzajcie wszystko to, co macie w głowie w tym tygodniu, bo to jest bardzo dobry czas. I jakby co dalej dla Was. Co tutaj dla dwójeczek na ten tydzień? Ej, będziecie już teraz zbierać. Tu już zbieracie w tym tygodniu jakąś obfitość. Czy ja bym powiedziała, będzie skok kwantowy, bo tu jest ta obfitość i to jest odpowiednik tej karty. Zbieracie obfite plony waszych działań i być może właśnie dodatkowo będziecie jeszcze nowe rzeczy wprowadzali. I zobaczcie, tu jest przechodzenie przez dziurkę jakby od klucza. To jest y, świadomość tego, co ja chcę robić w swoim życiu. Może dotyczyć waszej pracy, jakiejś ścieżki życiowej. E, uwolnienie się z pewnych uwarunkowań blokujących też tutaj poczułam. Realizacja siebie.
Bardzo fajny przekaz macie dwójeczki, pomimo tego, że z początku nie był do końca jasny. Co tutaj jeszcze jako radę, przesłanie na ten najbliższy tydzień dla dwójeczek? Co nam się tutaj pojawia? Obfitość, zobaczcie, czy obfitość wchodzi w tym tygodniu. Może chodzić o pracę, finanse, ale obfitość w realizacji waszych pragnień, marzeń. To wspaniały czas, by wprowadzić w czyn nowe przedsięwzięcia i tutaj też to było, żeby wprowadzać, realizować nowe pomysły, tworzyć nowe okoliczności i pierwsza obfitość już przyjdzie w tym tygodniu, ale kwiecień według mnie będzie dla Was obfity. W to, co gdzieś teraz początkujecie, być może jeszcze w marcu coś zapoczątkowaliście. I jakby to będzie Wam pięknie rosło, więc nie wahacie z wprowadzaniem swoich jakichś tutaj planów, celów, ponieważ to będzie ładnie Wam rozkwitało. Ok, to tyle, jeżeli chodzi o dwójeczki. Trójeczki. Moc celu. I moc celu mówi o tym, że być może obierzecie sobie jakiś cel na ten tydzień i będziecie na nie skupieni. Ale ta karta często mówi o tym, że przychodzą jakieś zmiany, pozytywne zmiany. Możecie też bardziej pełni realizować swoją misję w tym tygodniu albo odkryć swoją misję. Co dalsze karty mówią? Właściwie to samo. Te one są bardzo zbieżne. Tu jest eliksir życia. Ta karta mówi o tym, że w tym tygodniu zaczniecie żyć pełnią życia, zaczniecie się cieszyć drobnymi rzeczami i właściwie ta druga karta też o tym mówi. E, tylko ta karta mówi jeszcze o tym, że mm, zosta- odejdziecie mm, od y, miejsc ludzi, tam gdzie gdzieś pakujecie swoją energię, gdzie nie dostajecie zwrotu. Tak? Czy gdzieś bardzo się staracie. To może być nawet praca, może być rodzina, e, może być partner, partnerka lub coś całkiem innego, tak? I gdzieś dajecie jakby swoją energię tam, gdzie nie przynosi to zwrotu i po prostu zostawiacie to. Mówicie, dobra, już nie daję tam swojej energii i po prostu zaczynacie cieszyć się z życia. Bo to jest po prostu delektowanie się drobnymi rzeczami, delektowanie się życiem. A jaki ten tydzień w ogóle dla Was będzie pod względem energetyki? Paź kielichów. Bardzo łagodny, wrażliwy. Paź kielichów to są e, inspirujące często pomysły. Może chodzić o jakąś e, dobrą znajomość, ale to jest bycie w energii serca właśnie. To jest cieszenie się z małych, drobnych rzeczy. Dokładnie tak. Taki ten tydzień dla Was będzie.
Ale też słuchajcie tych podpowiedzi, inspirujących pomysłów, bo, mm, bo dzięki temu możecie nowe rzeczy wprowadzać do swojego życia. Co jeszcze dla trójeczek na ten tydzień? Mhm. Wiecie co? I teraz tak. Tutaj będą jakieś emocje, być może dotyczące spraw miłosnych. Hmm? Chociaż nie muszą dotyczyć spraw miłosnych. Jest karta miłości, jest karta emocji. I na pewno początek tygodnia Was w jakiś sposób yy, może zranić, może przynieść właśnie te emocje. Takie trudniejsze, ale Wy to będzie kocha- będziecie, kochani, uwalniać, bo ta karta też mówi o tym, żeby, być może teraz są te emocje, e, żeby oczekiwać najlepszych rezultatów. Jakby te najlepsze rezultaty się dla Was tutaj pojawią. E, I jest karta buraczka, która mówi o tym, że w tym tygodniu właśnie będziecie uwalniać te stare myśli, przekonania, być może właśnie stare emocje związane ze starą miłością, bo to mogą być jakieś stare rany dotyczące jakichś tam dawnych miłości i w tym tygodniu może być też tak, że to po prostu będziecie uwalniać i zaczniecie się cieszyć z życia. Okej, dobra, to patrzymy sobie dalej, jak ten tydzień dla trójeczek jeszcze będzie wyglądał. Albo po prostu będzie uwalnianie emocji z waszego serca, nie dotyczącego miłości, bo to nie musi dotyczyć miłości, bo karta miłości może symbolizować wasze serce. Jak ten tydzień? No, będziecie coś na pewno uwalniać. I no, miłość może mówić o miłości do siebie, bo jest karta miłości do siebie. Zobaczcie, jest uwolnienie. To mogą być nawet jakieś stare rany, emocje, które macie w sobie i to będziecie w tym tygodniu uwalniać. Dzięki temu ruszycie do przodu, skupicie się na miłości do siebie. To jest to. Tutaj będzie miłość do siebie i dzięki temu przyjdzie wasz taki wewnętrzny rozkwit. Ale ten rozkwit może rzutować na pracę, na finanse. Jeżeli macie własną działalność, to tym bardziej. Tutaj może coś bardzo pozytywnego się zadziać, ale ten rozkwit ogólnie może dotyczyć jakby Was samych i co za tym idzie, na przykład spełnienie się Waszych jakichś intencji. No dobra, to patrzymy sobie jeszcze jako podpowiedź. Rada przesłanie dla trójeczek na ten najbliższy tydzień. Dla trójeczek rada przesłanie. Przeszłość. Mhm, coś z przeszłości. Obecna sytuacja ma swe źródło w przeszłości, czyli macie w sobie jakieś emocje z przeszłości i to cały czas powtarza się w waszym życiu. I to trzeba w tym tygodniu uwolnić. Pamiętajcie, że oczywiście to jest też proces i ten proces czasami trwa dłużej niż tydzień, ale kiedyś trzeba zacząć. A zobaczcie, tutaj macie kobieta motyl, przeobrażenie. Czyli wy w tym tygodniu będziecie pewną przemianę, transformację przechodzić. Ok, to tyle z mojej strony. Wszystkiego dobrego dla Was. Pozdrawiam cieplutko. Pa, pa.